Cześć, witam Was na kanale. Dzisiaj mamy kolejnego laptopa do ogarnięcia, do zdiagnozowania. To jest taki biznesowy Dell trzynaście Inspironik z ekranem dotykowym pięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt dziewięć. Inspiron pięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt dziewięć. Takie cacko. Stan dosyć ładny. Laptop się nie włącza, nie ładuje baterii. A na zasilaczu, kiedy próbujemy go podłączyć, gaśnie tutaj kontrolka. Zaraz Wam pokażę, zademonstruję, jak to wygląda. Zasilacz podłączony do sieci. Nie wiem, czy to będzie widać. Mamy tutaj zieloną diodę. To jest chyba sześćdziesiątka piątka, oryginalna Dellowska. Tutaj mamy troszeczkę zaizolowany ten kabel, ale ja go sprawdziłem. Tutaj mamy dziewiętnaście woltów na wyjściu. Jaki jest efekt, kiedy podłączymy sobie tutaj do tego gniazda zasilania? Zaraz zobaczycie. Przytrzymam zasilacz w ten sposób, żebyście widzieli kontrolkę. Jest zielona dioda. Podłączę sobie zasilanie. I uwaga. I kontrolka tutaj nam zanikła. Cóż, co może powodować taką sytuację? Może to powodować płyta główna, element na płycie głównej, uszkodzony kondensator, bądź nawet e, sam zasilacz. Może być zasilacz uszkodzony w ten sposób, że nie ma takiej wydajności prądowej, prądowej i po podłączeniu do komputera zanika nam tutaj dioda i zasilacz po prostu odcina napięcie na wyjściu zasilacza, czyli załącza się jakby zabezpieczenie tego, tego, tego elementu systemu. Ale to są rzadsze przypadki. Najczęściej jest tak, że coś jest na rzeczy w samym laptopie i dlatego dzisiaj go rozkręcimy i sprawdzimy, co tutaj jest grane. Laptopa już rozkręciłem. Nie było z tym problemu. Szereg wkrętów wykręconych i w środku mamy, zobaczcie, całe wnętrze laptopa. Tak to wygląda. Pamięć operacyjna jest w tym miejscu, dwa moduły. Mamy tutaj baterię wpiętą na stałe w obudowie. Można ją oczywiście wypiąć na początek i tak należałoby zrobić. Mamy wypiętą baterię główną. Mamy tutaj dodatkowy moduł, na którym jest zamontowana bateria C M O S, czytnik kart, jakiś port U S B i nasza karta Wi-Fi. To jest połączone takim kablem wejścia, wyjścia, I O i mainboard, czyli tu jest ta główna płyta.
Tutaj mamy jakiegoś flexa. Tu mamy C P U. Jest to wersja, wersja laptopa z grafiką zintegrowaną w procesorze. Nie ma tutaj grafiki dedykowanej Nvidia lub A M D. Wizualnie płyta wygląda dobrze. Na początek zdemontujemy sobie baterię. Dokonamy pomiarów. Jeżeli znajdę rezystora głównego, dwóch MOSFETów na wejściu. Tutaj mamy gniazdo zasilania połączone kabelkiem do płyty głównej. Prawdopodobnie z drugiej strony są te MOSFETy i rezystor pomiarowy, więc chyba nie obędzie się bez wyciągnięcia tej po prostu płyty. Natomiast tak na szybko możemy sprawdzić sobie ósmą nogę układu S P I. To jest bardzo ważna sprawa. I gdzieś tutaj na przetwornicach, na głównej na przykład, albo od przetwornicy C P U, przy tych kondensatorkach większych, sprawdzimy, czy nie ma po prostu zwarcia na głównej linii zasilania. To na, da nam po prostu jakiś obraz, czy, czy faktycznie jest tutaj to zwarcie. Dobra, to do roboty. Miernik przełączyłem sobie w pomiar niskiej rezystancji i mierzymy sobie ósmą nogę układu S P I. Mamy poza zakresem. Teraz przełączyłem w pomiar wysokiej rezystancji ten multimetr i zobaczcie. Mamy kiloomy, więc nasza kość BIOSu, zasilanie tej kości nie jest zwarta, to znaczy jeśli chodzi o zasilanie. Jeśli chodzi o główną linię zasilania, no cóż, tutaj mamy jakieś kondensatory, tutaj mamy kondensatory, to są kondensatory prawdopodobnie właśnie działające na, na naszej głównej linii. Tu mamy masę prawdopodobnie, tu mamy biegun dodatni, to znaczy tą, tą główną linię. Tutaj mamy jeszcze grupę kondensatorów, mamy masę i mamy zasilanie. Mamy sto siedemdziesiąt pięć ohmów. Dosyć nisko. Czy to jest wejście czy wyjście? To jest chyba wyjście przetwornicy. Ok. Żeby coś więcej powiedzieć, muszę się po prostu dobrać do, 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 do płyty. Muszę ją po prostu wyciągnąć. I wyciągamy ją zaraz. Płytę już sobie wykręciłem. Trochę z tym roboty było, trochę tych flexów, połączeń. Ze względu na to, że tu mamy dotyk, to mamy dwa, dwie taśmy do matrycy, czyli mamy taśmę E D P i dodatkowo do obsługi digitizera i całej reszty. Złącze zasilania jest po prostu na kabelku. Kadłub sobie odłożę i skupimy się po prostu na samej płycie głównej.
Odwrócimy ją sobie i zobaczmy. Popatrzcie, mamy tutaj dwa MOSFETy na wejściu. Pierwszy, drugi lub odwrotnie, tu będzie pierwszy, tu będzie drugi. I tu mamy rezystor pomiarowy. Więc tutaj dokonamy pomiaru pierwszego, to jest co nas najbardziej interesuje. Tutaj nie ma śladów zalania ani upaleń. Bardzo dobrze. Na ósmej nodze układu S P I, jak wcześniej mierzyłem, mamy, mamy dosyć wysoko, także bardzo fajna sprawa. No cóż, rozpoczniemy pomiary najważniejszych elementów systemu. W przypadku takiego uszkodzenia może to być po prostu uszkodzony nawet MOSFET na wejściu, więc pole masowe może być to. Sprawdźmy, tu mamy pola. Główny rezystor pomiarowy. I widzicie, mamy rezystancję zero przecinek dziewięć ohma, więc mamy zwarcie na głównej linii zasilania, a te wszystkie kondensatory, które ja tu wcześniej mierzyłem, to co ja tutaj mierzyłem? Słuchajcie, to są wyjścia, wyjścia przetwornic. Tu mamy wyjście. Czasami tak bywa, że na wyjściach przetwornic dolutowywane jest szereg kondensatorów ceramicznych i tutaj tam tego zwarcia nam, no tutaj się zwarcie nie pokazało. Tutaj tak samo mamy wyjście, więc troszeczkę tutaj się zapędziłem, dlatego warto zawsze sprawdzić na początek rezystor pomiarowy na głównej linii zasilania i to właśnie żeśmy zrobili. Czyli mamy zero przecinek dziewięć, to zależy. Teraz pomierzymy sobie te dwa MOSFETy, te na wejściu. Pierwszy MOSFET, drugi MOSFET, nie ma zwarcia. Spadki napięcia na każdym z tych MOSFETów trzeba sprawdzić. Czyli tak, dren, źródło, mamy pół wolta spadku. Źródło dren nie ma spadku. Dren, źródło mamy pół wolta spadku. Źródło dren nie ma spadku. Więc mamy do czynienia z MOSFETami P-channel, P-channel. Takie rozwiązania czasami Dell stosuje i one wyglądają po prostu na sprawne. Dobra, dlaczego mamy zwarcie na głównej linii zasilania? No cóż, może to być uszkodzona jakaś z przetwornic któraś, może to być uszkodzony kondensator. Mam nadzieję, że to będzie jakiś kondensatorek tylko. Nie będziemy robić tutaj żadnej próby zwarciowej na razie, tylko po prostu sobie obejrzymy tą płytę pod mikroskopem najlepiej. No i płyta trafiła pod mikroskop. Zobaczmy. Zrobimy po prostu taką małą inspekcję, zanim zrobię jakąś tam próbę zwarciową. Próby zwarciowe to jest coś, co elektronicy stosują bardzo często, ale moim zdaniem, jeżeli jest możliwość wyśledzenia fizycznego uszkodzenia jakiegoś elementu, to lepiej to zrobić bez wtłaczania, że tak powiem, tego napięcia gdzieś w główną linię zasilania, żeby sprawdzić, który element jest zwarty.
Czasami widać fizycznie uszkodzony kondensator, czasami może być wypalony jakiś układ. Można to zrobić oczywiście termowizją, ale po podłączeniu do zasilacza serwisowego i za, e, że tak powiem, nie po polsku, wstrzyknięciu jakiejś dawki energii o jakimś natężeniu prądowym, żeby element uszkodzony zaczął nam wydzielać po prostu ciepło, co pokazuje, pokaże nam często e, termowizja, ale ja jestem zwolennikiem dokładnego obejrzenia sobie płyty głównej. Tutaj nic nie widzę. Prześledźmy sobie całą drogę od naszego gniazda zasilania, w zasadzie od naszego pierwszego MOSFETA. Pierwszy MOSFET, drugi MOSFET. Tutaj idzie główna linia zasilania na ten rezystor pomiarowy, gdzieś płytę główną do układu ładowania. Popatrzcie, taka szeroka ścieżka sobie tutaj biegnie. O, tutaj, tutaj, to jest wszystko główna linia zasilania. Mamy jakiś rezystor zerowy. Te kondensatory wyglądają dobrze. Czyli główna linia zasilania idzie dalej. Tutaj sobie idzie, tutaj. Tu mamy jakiś bezpiecznik. Tu mamy główną linię zasilania. Te kondensatory pracują na głównej linii zasilania. Ten również. One są ok, wyglądają przynajmniej ok. Dalej idzie ta gruba ścieżka tutaj. Tutaj mamy, ona się tak rozdwaja. Trafia tutaj na jakiś sterownik, prawdopodobnie jakiś DryMOS. I te kondensatory wyglądają ok. Dalej ta ścieżka główna sobie biegnie. Oczywiście to nie jest jedyna droga tej głównej linii zasilania. Idzie tutaj, tutaj, tutaj. Zobaczcie, są takie przelotki. Te przelotki oznaczają, że ta, ta główna linia zasilania gdzieś wędruje gdzieś w płytę główną. Zobaczcie, jak to się rozdwaja, taka autostrada. Tutaj nie ma kondensatorów, to jest dalej główna linia zasilania. Tu mamy zworkę. No i tutaj to trafia na ten MOSFET. MOSFET wygląda dobrze. Kondensatory. To jest gdzieś w rejonie C P U. Gdzieś tutaj się to wszystko jakoś tam potem łączy w płycie głównej. Made in China, China, part numbery, te sprawy. No cóż, jeszcze troszeczkę tu popatrzymy. To jest takie małe śledztwo trzeba przeprowadzić. Te małe kondensatory raczej odpadają. Dobra, chyba powracam do tej strony, gdzie są, gdzie jest procesor, przetwornice, cewki przetwornic. Tutaj trzeba raczej patrzeć. Tu mamy wejście, w porządku. Tu mamy nasz, naszą kość BIOSu. Dobra.
Jakiś stabilizator A P L był. O, tu mamy nasz element, który nam załącza i odłącza port U S B. Pierwszy, drugi. Na pięciu woltach prawdopodobnie nic nie będzie. Tu mamy H D M I, tak? Nie, to jest port U S B. Tu będziemy mieli H D M I. Linia pięciu woltów tutaj się znajduje na pewno. Nie, słuchajcie, powracamy. Musi to gdzieś tutaj po prawej stronie może będzie coś. O, jakiś kurczę DryMOS, dosyć potężny. Jeden, drugi, to do zasilania C P U, który tutaj się znajduje. No, czyżby, czyżby to było wszystko ok? Układ zasilania C P U N C P osiemdziesiąt jeden dwadzieścia B chyba. On Semiconductors. On działa, on jest zasilany z linii pięciu woltów. Hmm, hmm, hmm. Tutaj mamy jakieś kondensatorki. Nie no, chyba nie obędzie się bez, bez próby zwarciowej, ale wolałbym tego uniknąć. Tu mamy nasze gniazdo wejściowe zasilania. Już za tym gniazdem na głównej, głównym rezystorze pomiarowym mamy zwarcie. Słuchajcie, jeszcze trochę poszukam. Muszę to znaleźć, bo coś mi się wydaje, że albo będzie jakiś MOSFET ubity. No czekajcie, tutaj ten kondensatorek, jak on wygląda. Dobrze wygląda. Coś tu musi być. A ten kondensator jak wygląda? Wygląda w porządku. No co jest? Nie ma żadnego kondensatora ubitego. Wolałbym, żeby to się skończyło na kondensatorku, a nie na jakimś, na jakimś zestawie MOSFETów gdzieś na linii procesora. No, szukamy, szukamy. Coś tutaj musi być na rzeczy, bo to zwarcie nie, nie jest po prostu od tak sobie. Coś musiało paść. O, proszę, patrzcie. Patrzcie, znalazłem. Widzicie ten kondensator? I tutaj przy tej fazie. I tu są dwa kondensatory, dwa ceramiki, dwa ceramiki. Tutaj mamy ubity kondensator, zobaczcie. Fizycznie jest popękane. I zaraz go wylutujemy, zobaczymy, czy nam zwarcie zaniknie na głównej linii zasilania. I dobra, żeby nie marnować fluksa, damy tutaj tego lepszego fluksa, damy tutaj Wharton Brown.
Wystarczy spokojnie. Poprawimy to lutowiem z zawartością cyny i ołowiu. Mam troszeczkę grot za, grot za cienki. Pyk. Ale wystarczy. I moim specjalnym narzędziem tutaj troszeczkę zdemontujemy ten kondensatorek, ale powinien się zaraz poddać. Puszczaj, dziadu. Puszczaj. O, poszedł. I troszeczkę rdzeń dostał naszej cewki, ale to nie robi. Zaraz to wyczyszczę, usunę to spoiwo i wlutujemy tutaj inną sztukę sprawną. Na pewno to będzie dziesięć albo dwanaście mikro na dwadzieścia pięć voltów. A zanim to zrobię, to sprawdzę, czy nie zwarcie nam tutaj ustąpiło. I zobaczmy, sprawdzimy sobie nasz główny rezystor pomiarowy, czy pozbyliśmy się naszego zwarcia tutaj. Pole masowe, pomiar niskiej rezystancji, rezystor pomiarowy i mamy poza zakresem. Mamy open line. Zmienię zakres na pomiar wysokiej rezystancji. Mamy open line, więc, więc zwarcia żeśmy się pozbyli. Uzupełnię kondensator i prawdopodobnie laptop się uruchomi, ale to nie jest powiedziane, że laptop będzie działał, bo może być coś jeszcze uszkodzone. Teraz trzeba po prostu uzupełnić ten kondensator i sprawdzić, czy to wszystko tutaj pracuje. To do roboty. I mam tu takie maleństwo, co prawda z wylutu. Pomiar pojemności powinien mieć między dziesięć a dwanaście mikro. To jest kondensator z głównej linii zasilania z innego laptopa. Popatrzcie, mamy prawie jedenaście mikrofaradów na dwadzieścia pięć voltów. Wspaniale. Ten kondensator trafi do naszego laptopa i zrobimy zaraz testy. Wlutowanie takiego kondensatora to powinna być bułka z masłem. Troszeczkę tutaj to miejsce podgrzeję. Zadam tu fluxa Wharton Brown. Ten nasz kondensator, którego wylutowałem, ma jakiś, jakieś spoiwo na tych końcówkach. O, proszę bardzo. I myślę, że wlut nie będzie robił tutaj problemów. Trzeba dać chwilę czasu na to. No i w zasadzie siedzi, zobaczcie. Kondensatorek wlutowany. Temperatura mamy ustawioną na trzysta pięćdziesiąt stopni, pięćdziesiąt litrów wydmuch. To tak dla Waszej informacji. Zaraz to wyczyszczę, jak to ostygnie i zrobimy testy. Laptop skręcony. Wszystkich śrubek nie wkręciłem. Zrobimy sobie test, czy przypadkiem nasza kontrolka tutaj sieciowa nie gaśnie. Podłączę sobie zasilacz teraz.
Proszę bardzo. Kontrolka nam nie gaśnie. Spróbujemy laptopa włączyć. I co? I mamy logo Della. Popatrzcie. Wejdę sobie do BIOSu. Pyk. osiem gigsów ramów, ramu i trójka siódmej generacji. Udało się. Zrobimy zaraz podsumowanie. I podsumowując, laptopa udało się uratować. Dell sobie tutaj pracuje. Ładuje baterię. Bateria niestety jest w niezbyt dobrym stanie. No ale to bywa z tymi laptopami tak. Tutaj mamy jej stan. Powodem niedziałania i zwarcia na naszej głównej linii zasilania był mały kondensatorek z linii dwudziestu dziewiętnastu voltów głównej linii zasilania. I na szczęście to tylko to, bo z tymi zwarciami, jeśli chodzi o zasilacze, to różnie bywa. Czasami taki zasilacz nie zawsze zadziała to zabezpieczenie, albo zasilacz jest dużej mocy i nie kończy się to czasami na samym małym kondensatorku. Może to się skończyć na uszkodzonym jakimś MOSFEcie, kluczu wejściowym, a najgorzej jak gdzieś w obwodzie karty grafiki albo w obwodzie zasilania procesora coś takiego się stanie. I mówię o kondensatorze, mówię po prostu o kluczu, powiedzmy górnym MOSFEcie. Wtedy cały potencjał trafia na procesor graficzny albo na procesor ten główny C P U i wtedy jest powiedzmy do wymiany na, na przykład G P U albo C P U i wtedy to już są takie koszty, że czasami to się po prostu nie kalkuluje, chyba że macie po prostu jakiegoś tam dawcę. Tutaj się udało. Udało. Trochę się przyfarciło właścicielowi laptopa, a mi się nie udało, tylko ja po prostu wiedziałem, <laughs> co robię, ale to jest inna bajka. Super. Fajny laptopik, jeszcze sobie troszeczkę podziała. Dzięki. To tyle ode mnie. Cześć. Trzymajcie się do następnego przypadku. Hej.